Idealny koc całoroczny, czyli jaki? Wieloletnie doświadczenie w produkcji kocyków i znajomość przędzy daje nam podstawy do stwierdzenia, że stworzyliśmy koc idealny. Dostępny w trzech rozmiarach. Rozmiar 80 na 100 cm idealnie sprawdzi się dla małych dzieci od urodzenia. Zarówno przędza, splot i waga są bezpieczne, nawet jeśli przez przypadek dojdzie do zakrycia ust czy noska dziecka. Przędza całoroczna to bambus z bawełną, bardzo łatwa do prania i zachowująca swoją jakość przez wiele lat. Rozmiar 120 na 100 cm to optymalna opcja dla starszych dzieci oraz niższych dorosłych. Pamiętaj, że rozmiary podawane są mierząc na płasko, bez rozciągania, a dzianina, jak widzisz, mocno pracuje pod swoim ciężarem. Dlatego w użyciu kocyki wypadają zdecydowanie większe, niż to się wydaje. Ja mam 170 cm wzrostu i ten 120 na 100 tak na mnie wygląda. Dla dzieci około trzeciego roku życia idealnie sprawdzi się do spania w przedszkolu, żłobku czy w domu, a dla dorosłych do wypoczynku na przykład na kanapie czy fotelu. Rozmiar 160 na 120 cm to u nas naprawdę rozmiar XL. Udało nam się, pomimo tak dużego rozmiaru, uzyskać wagę, która jest przyjemna dla ciała, nie zmieniając przy tym przędzy. Bambus zapewnia komfort termiczny, a bawełna przyjemnie grzeje. Dlatego też taka mieszanka jest doskonała przez cały rok w naszym umiarkowanym klimacie. Jak najlepiej prać takie koce? Przede wszystkim zawsze w pralce. Wybierz program delikatny. Umieść koc w worku do prania bielizny, aby zabezpieczyć go przed ewentualnym zaciągnięciem. Ustaw temperaturę 30 stopni i wirowanie maksymalnie 1000 obrotów. Pamiętaj, aby użyć produktu do prania dzianin delikatnych. Nie dodawaj płynu zmiękczającego, ponieważ oblepia on włókna, a źle wypłukany zostawia meszek. Koc po praniu susz na płasko. Zarówno przędza, jak i barwniki są kontrolowane pod kątem niebezpiecznych substancji, dlatego masz pewność, że kocyk ten będzie bezpieczny od pierwszych chwil życia Twojego dziecka przez wszystkie kolejne lata. Kocyki LULLALOVE są sprzedawane od prawie dekady w wielu krajach świata. Są przykładem doskonałego połączenia designu, bezpieczeństwa i funkcjonalności produktu.